No dobrze, co zatem można powiedzieć o SWAcie 4, jak i o SWAcie 4 Stetchkov Syndicate? To były dobre gry, swojego czasu na pewno okazały się sporym sukcesem, zarówno komercyjnym, jak i, no, jakby to inaczej określić, wśród graczy na pewno zyskały pewien szacunek. Jednak nie przetrwały próby czasu, na pewno okazały się już, patrząc na przestrzeni tylu lat od wydania, na pewno okazały się gorsze od serii Rainbow Six i myślę, że głównie dlatego, że zawiniły bugi. Bugi, które rozwalały kompletnie rozgrywkę multiplayerową. Na singlu zdawało mi się, że jest ich nieco mniej, jednak czasem także nasi kompanii okazywali się skończonymi idiotami, dając się zabić, zwykle stojąc przy drzwiach i nie zwracając uwagi, że przez nie ktoś wchodzi. Jednak skupiając się na zaletach gry, to na pewno zaletą jest grafika, która nadal jest całkiem ładna. Szczególnie należy zwrócić uwagę, o czym już na pewno mówiliśmy tutaj wszyscy, na szczegółowość projektowania poziomów. Wszystkie poziomy nie wydają się, jednak pewnie są tak zaprojektowane losowo, jednak nie wydaje się, konstrukcja nie wydaje się aż tak losowa, czyli nie widać aż tak, że ktoś po prostu kopiował i wklejał poszczególne jakieś pudła bez pojęcia. Widać, że niemal każdy element tam w danym poziomie ma jakiś swój cel. Są poziomy nieco bardziej mroczne, te dwa, może dlatego chciałbym ich nieco więcej, żeby tylko dwa, jednak jeśli już mają być mroczne, to mają odpowiednie elementy, które, no cóż, wyglądają bardzo dobrze. Same mieszkania, na przykład już pierwszy poziom, to mieszkanie nielegalnego modyfikatora broni, jak go kiedyś nazwałem, wygląda naprawdę na mieszkanie. To nie jest takie coś, jak na przykład widzielibyśmy, że to jest jakaś kanapa, telewizor i dość. Jak widzicie, widzieliśmy cały warsztat, jakiś bałagan. Naprawdę zaprojektowanie tych poziomów daje iluzję tego, że to naprawdę jest miejsce z żywymi ludźmi. I to na pewno liczy się jako olbrzymi plus całej serii. Znaczy serii, no, serii tych dwóch gier.
Co jeszcze można powiedzieć? Muzyka jest świetna. Muzyka jest świetna i bardzo dobrze podkreśla poziom, każdy poziom, jak i klimat danej misji. Także zwiększa się, tak, jej natężenie zwiększa się wraz z tym, co dzieje się na ekranie, czyli także podkreśla dynamikę wszystkich akcji. I naprawdę warto jej posłuchać nawet oddzielnie, nie tylko z grą. Co ja jeszcze mogę znaleźć jako plus? W zasadzie chyba to by było wszystko, za co naprawdę lubiłem tę grę. Może także za niektóre akcje, jednak to już mówiłem, to by trzeba było naprawdę pograć na singlu, żeby zobaczyć, że naprawdę tych bugów nie było aż tylu. Na pewno grze zabrakło większego dopracowania trybu multiplayer, który w samej podstawce był dość potraktowany po macoszemu. W Steczkowie już widzieliśmy lekkie zmiany. Zabrakło na pewno także, o czym mówił chyba Octopus i nie wiem, czy to mówił przy serii Zagrajmy, czy tylko mi prywatnie, że wszystkim rodzajom broni brakowało po prostu współczynników, które decydowałyby o tym, którą broń gracz by wziął ze sobą, a którą nie. Nie mogliśmy szybko rozeznać się, który rodzaj broni jest dobry, a który nie, który ma jakieś inne cechy, które różnią go od pozostałych. Nie mamy tego i musimy zwykle zdawać na naszą intuicję i dochodzimy raczej do wniosku, że wszystkie rodzaje broni działają niemal tak samo i to jest dosyć... To okazuje się lekką wadą, ponieważ, no cóż, nie ma w zasadzie nie ma sensu dodawania nowych gatunków broni, odkąd każda broń działa niemal tak samo. Także jak widzieliście, bugi czasami sprawiają, że przeciwnicy stają się całkowicie odporni na broń palną i różne inne rzeczy. Czego jeszcze mi brakowało w tej grze? W zasadzie może także celowania, szybkiego celowania oraz biegu. To była dosyć poważna wada. Nie wierzę, że aż tak, chociaż nie mam zbytniego doświadczenia z bronią, jednak nie wierzę, że aż tak kiepsko można strzelać, szczególnie jeśli jest się wykwalifikowanym funkcjonariuszem SWAT-u, że ten celownik stabilizuje się tak koszmarnie wolno. Grałem pobieżnie w Rainbow Six i muszę przyznać, że tam już załatwiono to o wiele lepiej, gdzie celownik stabilizuje się po prostu bardzo, bardzo szybko i umożliwia nam na dynamiczne akcje, nie musimy tego wszystkiego planować, chociaż nie powiedziałbym, że planowanie jest złą cechą tej gry. Może niego jest trochę za dużo, może coś w tym guście. W Steczkowie także nie rozumiałem nigdy obecności snajperki, która mogłaby się pojawić jako W jakiejś specjalnej misji, podczas której to byśmy wysłali jednego z kolegów na jakieś tyły domu, czy na jakiś wyżej położony obiekt, czy wzgórze i wtedy mógłby zdejmować podejrzanych, czy po prostu, no, coś w tym guście, używać po prostu snajperki. Jednak właśnie sama jej obecność w Stetchkovie budzi moje zastrzeżenia, ponieważ no, jest dodanym bajerem na siłę niemal. W zasadzie także Stetchkov nie podszedł mi pod kątem tych ucieczek podejrzanych i tego, że podejrzani mogą sięgnąć za broń, kiedy spuścimy z nich oko. Byłoby to dobre, jednak jak mówiłem, to by wymagało większej ingerencji w kod gry niż tylko dodanie jakiejś cechy i zostawienie kodu gry jak leżał. Dosłownie to właśnie zrobiono. Może to moje tylko wrażenie, jednak jak widzieliście, jest dosyć uzasadnione, odkąd wróg po prostu nie reaguje czasem na strzały z tasera, czy na okrzyki, czy na uderzenie pięścią, na gaz, na cokolwiek, a po prostu ma animację. Właściwie zdaje się, że właśnie może nie bugi, a konieczność wykonywania tych animacji, ten koszmarny skrypt położył grę w późniejszych latach. Może na początku nie zwracaliśmy jeszcze na to uwagi, ponieważ to naprawdę była dobra gra w dniu premiery. Jednak potem wyszły inne i zaczęliśmy już zwracać uwagę na takie wady jak to pierwszeństwo animacji wroga przed naszą, czyli wróg zawsze może do nas strzelić czy nam uciec, ponieważ on ma taką animację. Na przykład, jak już mówiłem, chyba nie można nigdy pojmać wroga schodzącego czy wchodzącego po schodach, ponieważ on tego nie zrobi. On ma najpierw animację wchodzenia bądź schodzenia i nic innego mu nie przychodzi w tym momencie do głowy. Tak, no i właściwie bugi odnoszą się niemal do każdego aspektu tej gry i ciężko o nich nie mówić, jeśli mówimy o SWATie 4 oraz o Stetchkov Syndicate. System trafień także okazuje się dosyć dziwny. Brakowało mi tego, że gra nie rozpoznaje, jak bardzo zostaliśmy ranni, a tylko pokazuje nam, że zostaliśmy ranni. Czasem także nie wiadomo właściwie, może od tego zacząć, że jeśli gra nie rozróżnia poszczególnych poziomów trafienia, to często nie ma wręcz sensu posiadania czegoś takiego jak wykrywanie tego trafienia. To zastępstwo paska zdrowia jest dosyć niepotrzebne, odkąd gra czasem nas zabije, a czasem nie i to jest bardzo, bardzo losowe. Czasem, jak widzieliście, ja oraz któryś z mojej wspaniałej drużyny Ginęliśmy strzałem z shotguna z jakiejś absurdalnie dużej odległości i to gra wychwytywała jako śmierć. To jest dosyć dziwne i nie do końca zdaje mi się, że to jest realizm gry. Jednak to był, na pewno to był to pozbawienie paska zdrowia i ograniczenia amunicji, tego wszystkiego, to na pewno był krok w dobrym kierunku, jednak no cóż, nie za bardzo. Zdaje mi się, że sama gra starała się łączyć i nie za bardzo odstraszać tym wszystkim, dlatego nie brakowało na przykład tych wszystkich cech gatunków broni i tego całego dopracowania realizmu z Rainbow Six, ponieważ gra starała się za bardzo nie odstraszać graczy, którzy po prostu tego sobie nie życzyli, a chcieli czegoś ambitniejszego od zwyczajnej strzelanki, jednak nie chcieli tego za dużo. Tak jak kiedyś mówił Octopus, ta gra byłaby świetna, jeśli połączono by wszystkie aspekty z niej plus Rainbow Six. Może tak, może nie. Jednak nie zdaje mi się, żeby wychodziła jakaś nowsza gra z tej serii, zatem, no cóż, pozostała nam ta gra, ta dosyć niedoskonała, jednak na pewno warta uwagi. Na pewno warta uwagi i na pewno chociaż raz powinniście obejrzeć ten tytuł, żeby sprawdzić, że strzelanka to nie tylko tępe koszenie wrogów, a czasem znaczyła nieco więcej i na pewno w zasadzie samego tego rdzenia strzelanek, czyli zwyczajnego kaszenia przeciwników, było dosyć mało, a twórcy cały czas starali się znaleźć rozsądny kompromis między ambitną rozgrywką, a właśnie gatunkiem. No cóż, cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć? Sprawdźcie po prostu tytuł.